Witam serdecznie. Jestem pracownikiem Zachodniego Oddziału Terenowego Urzędu Regulacji Energetyki w Poznaniu razem z koleżanką, moją Moniką. Pragniemy przedstawić tutaj prezentację na temat bezpiecznych praktyk i środowiska w ujęciu energii i szczególnie odnawialnych źródeł energii. Na początku może krótko o kompetencjach prezesa Urzędu Regulacji Energetyki. Prezes Urzędu Regulacji Energetyki jest takim centralnym organem administracji rządowej realizujący zadania z zakresu spraw regulacji gospodarki paliwami i energią oraz zajmuje się również szeroko pojętą taką, takim zajęciem dotyczącym promowania konkurencji. Oczywiście to jest do kompetencji prezesa U R E należy również wiele innych zadań. Tutaj w tej prezentacji są wyszczególnione takie podstawowe zadania. Mianowicie do takich najważniejszych zadań należy udzielanie koncesji na wytwarzanie energii elektrycznej, na obrót paliwami gazowymi, na obrót ciepłem, na dystrybucję ciepłem, również na zatwierdzanie taryf. Taryf, tak jak wspomniałem wcześniej, w takich samych przedziałach jak koncesje. Również rozstrzyga spory pomiędzy odbiorcami końcowymi, jak i przedsiębiorstwami energetycznymi. Również monitoruje rynek biopaliw, również kontroluje ceny zapasów paliw, jakość tej energii, którą kupujemy, jakość paliw, którą kupujemy na stacjach benzynowych, jak i również zajmuje się wydawaniem świadectw pochodzenia. W skład w ogóle z naszej struktury wchodzą oddziały terenowe. Nasz oddział terenowy mieści się tutaj właśnie w Poznaniu przy ulicy Wielkiej dwadzieścia. Dyrektorem tego oddziału jest pani Irena Gruszka. Tutaj są numery telefonów, jakbyście w, kiedyś w przyszłości aplikowali do naszego urzędu. Oczywiście najważniejszym dokumentem regulującym kwestię energetyki w Polsce jest ustawa, która nazywa się Prawo energetyczne. Ustawa ta została uchwalona po raz pierwszy dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Oczywiście ona przechodzi wielkie, burzliwe zmiany. Na dole znajdziecie Państwo odnośniki dzienniku ustaw, pod jakimi można tą ustawę znaleźć. Ustawa Prawo energetyczne Cóż to takiego jest? To jest ustawa, która określa zasady kształtowania szeroko pojętej polityki energetycznej państwa, określa zasady i warunki zaopatrywania wszystkich użytkowników systemu elektroenergetycznego w paliwa, w energię oraz działalność przedsiębiorstw energetycznych obejmuje, a także określa organy właściwe, które są odpowiedzialne za sprawy gospodarki paliwami. Celem tej ustawy również jest tworzenie warunków do zrównoważonego rozwoju kraju i szeroko pojętej, obecnie bardzo modnej definicji bezpieczeństwa energetycznego kraju, o którym głośno się mówi w mediach i o której właśnie wszyscy rządzący podkreślają, że mamy być uzależnieni pod względem bezpieczeństwa od naszych wschodnich sąsiadów. Bezpieczeństwo energetyczne to taki, można powiedzieć, nowy twór, to taka nowa idea Zjednoczonej Europy, kształtująca nie tylko decyzje w polityce wewnętrznej państw poszczególnych krajów Unii Europejskiej, ale także podejmowane są te decyzje w ramach polityki zagranicznej i ekonomicznej krajów Unii Europejskiej. Pojęcie bezpieczeństwa energetycznego zaczęło nabierać takiego, można powiedzieć, pędu, zupełnie nowej treści, zupełnie nowego wymiaru, gdy państwa Unii Europejskiej zdecydowały się na wsparcie inwestycji, które faktycznie prowadzą do poprawy bezpieczeństwa energetycznego. Takimi posunięciami są już zauważalne posunięcia w Polsce. Jest między innymi budowa gazoportu w Świnoujściu, budowa naftoportu w Gdańsku, budowa gazociągów, budowa różnych połączeń transgranicznych pomiędzy Polską, która leży we wspólnocie Unii Europejskiej, jak i krajami leżącymi poza Unią Europejską. Ustawa Prawo energetyczne również definiuje różne pojęcia. Oczywiście pojęcie energii poznacie Państwo bardziej na zajęciach z fizyki, jednakże prawo energetyczne definiuje, definiuje energię jako energię, która może być przetworzona w dowolnej postaci. W postaci ciepła mamy do czynienia z zwaną energią cieplną, która występuje w wodzie, parze i w innych nośnikach. W postaci energii chemicznej, gdzie mamy do czynienia z różnymi rodzajami paliw stałych, jak i paliwami gazowymi. Pragnę zwrócić uwagę, że paliwa gazowe są to takie paliwa jak gaz ziemny wysokometanowy i zaazotowany, jak i skroplony gaz ziemny, gaz propan-butan, jak i również biogaz rolniczy, niezależnie od jego pochodzenia.
Na tym slajdzie poniekąd chciałbym przedstawić, jak działa system elektroenergetyczny. Nie tylko polski, ale myślę, że taki stan rzeczy ma również miejsce w każdym kraju. Na rynku występują firmy, które zajmują się wytwarzaniem energii elektrycznej, zarówno tak zwane tradycyjne metody wytwarzania za pomocą bloków węglowych, czyli elektrownie na węgiel, jak również odnawialne źródła energii, które stają się bardzo popularnym źródłem energii w Polsce, no i jak również elektrownia atomowa, o której budowie również myślimy w Polsce. Aby tą energię wytworzoną poprzez przedsiębiorstwa energetyczne zajmujące się wytwarzaniem dostarczyć do tego odbiorcy końcowego, potrzebny jest tak zwany operator systemu przesyłowego, czyli przedsiębiorstwo, które nam tą energię od wytwórcy prześle sieciami. Z reguły są to sieci wysokich napięć. Następnie ta energia trafia do przedsiębiorstwa energetycznego zajmującego się, zajmującego się dystrybucją. Na terenie tutaj Poznania takim przedsiębiorstwem jest Enea Operator. I to przedsiębiorstwo przejmuje tą energię, oczywiście obniża ją z poziomu wysokich napięć do poziomu średnich napięć, a następnie dla odbiorcy końcowego jeszcze raz ją obniża do poziomu tak zwanych niskich napięć i ta energia już docelowo trafia do poszczególnych firm, do odbiorców końcowych, do gospodarstw domowych. Jednakże na, na rynku również występuje takie przedsiębiorstwo, które pospolicie nazywane jest obrotowcem, czyli przedsiębiorstwo energetyczne, które sprzedaje fizycznie jednostki energii elektrycznej, nie zajmuje się przesyłaniem, tak jak tu mam do czynienia na tym slajdzie pokazane jak operator systemu przesyłowego czy operator systemu dystrybucyjnego, a zajmuje się fizycznym, można powiedzieć, dostarczaniem tej energii do odbiorcy końcowego, któremu na koniec zarówno i operator systemu dystrybucyjnego, jak i operator, jak i obrotowiec wystawia fakturkę. O ustawie o efektywności energetycznej głośno się mówiło i wszyscy na tą ustawę generalnie czekali, aż wreszcie w końcu ona weszła. Ustawa z piętnastego kwietnia o efektywności energetycznej określa takie cztery podstawowe cele, na które polski sektor elektroenergetyczny czekał, czyli określa krajowy cel w zakresie oszczędnego gospodarowania energią, określa zadania jednostek sektora publicznego, które mają być takimi prekursorami w zakresie efektywności energetycznej, określa zasady uzyskiwania i umarzania świadectw pochodzenia, czyli pewnego rodzaju zachęty dla przedsiębiorców, aby do tego programu przystąpić, i określa zasady sporządzania audytu energetycznego, czyli określa, jakie są, jakie muszą mieć wymagania osoby, aby ten audyt energetyczny sporządzić.
Czym jest ta efektywność energetyczna? Bardzo prosta zależność, myślę, że taka prosta jak zależność prawa Ohma. Jest to nic innego jak wielkość efektu użytkowego do zużycia energii. Tak w skrócie można to nazwać, że na przykład jeśli do ogrzania tego obiektu potrzebujemy temperatury dwudziestu stopni, to przy tym założeniu możemy zużyć ilość jednostek energii potrzebnej, na przykład dziesięć, albo, albo możemy zużyć tych jednostek pięć. Jeśli zużyjemy pięć, to wtedy mamy do czynienia właśnie z tą efektywnością energetyczną. Efektywność energetyczna również, ta ustawa zakłada pewien bat, czyli musimy tą energię oszczędzać. Oszczędność tej energii finalnej do dwa tysiące szesnastego roku wynosi, mamy ją osiągnąć w wysokości dziewięć procent. Przy czym ta energia finalna to jest energia lub paliwo z wyłączeniem paliw lotniczych i paliw w zbiornikach morskich, no bo w sumie gdybyśmy często wylatywali na wakacje, to byśmy tą oszczędność po prostu szybciej, do tych dziewięciu procent byśmy szybciej doszli, ale niestety ustawodawca te dwa rodzaje paliw wyłączył. Przy czym te dziewięć procent mierzymy w odniesieniu do średniego zużycia energii w latach dwa tysiące pierwszy do dwa tysiące piątego i wyznaczając to średnie zużycie w tych latach mamy zaoszczędzić tej energii finalnej do dwa tysiące szesnastego roku dziewięć procent. Oczywiście, aby tą energi-, tej energii zaoszczędzić, ustawodawca również wprowadził pewien mechanizm, mechanizm wsparcia, czyli coś, co ma nas zachęcić do tego, aby tę energię oszczędzać. Integralnym właśnie takim elementem ustawy o efektywności energetycznej są właśnie białe certyfikaty, czyli coś, co fizycznie możemy otrzymać. Jest to taki pewien mechanizm rynkowy prowadzący do uzyskania takich już niestety wymiernych korzyści z zastosowania tej ustawy, a mianowicie zwiększenia oszczędności energii i zwiększenia oszczędności przez urządzenia, na przykład urządzeń potrzeb własnych, poprzez zmniejszenie strat energii elektrycznej w przesyle zarówno ciepła, jak i gazu ziemnego. Mechanizm wsparcia białych certyfikatów jest obowiązkowy dla firm sprzedających energię elektryczną, czyli tak jak na tym poprzednim slajdzie pokazałem, dla tych tak zwanych obrotowców.
w celu przedłożenia tych białych certyfikatów prezesowi właśnie U R E do umorzenia. Oczywiście przedsiębiorstwo energetyczne zawsze stara się te certyfikaty pozyskać. W przypadku, gdy ich nie pozyska, no niestety musi zapłacić jakąś tam sankcję, czyli opłatę zastępczą. I od pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego firmy sprzedające energię są zobligowane do pozyskania określonej liczby tych certyfikatów w zależności od ilości sprzedawanej energii, aby ten poziom tych certyfikatów, jaki muszą po prostu przedstawić prezesowi U R E do umorzenia, no, był taki no, sprawiedliwy. Ustawa również założyła, oczywiście aby tą ustawę o efektywności mm, mamy do czynienia, to nie polega to na tym, że mamy wykonywać pewne jakieś tam y, nieokreślone czynności powodujące, że tą energię oszczędzimy, ale ta ustawa również założyła taki stworzenie pewnego rodzaju katalogu inwestycji. Katalogu inwestycji takich prooszczędnościowych, który oczywiście jak na slajdzie jest pokazane, został ogłoszony w drodze obwieszczenia ministra gospodarki i tam są wykazane wszystkie inwestycje, jakie przedsiębiorcy powinni dokonać, aby ta efektywność energetyczna u nich wystąpiła. Przedsiębiorca może uzyskać daną ilość certyfikatów w drodze przetargu. Oczywiście przetarg, prezes ogłasza taki przetarg i do tego przetargu przystępują przedsiębiorcy. I w, podczas tego przetargu są wyłaniani ci przedsiębiorcy. Właśnie koleżanka uczestniczy w takiej komisji przetargowej. Ostatnio była i tych przedsiębiorców, którzy spełnili te oczekiwania związane z efektywnością energetyczną, no, przystąpiło bardzo dużo do tego przetargu przedsiębiorców. Oczywiście oprócz ustawy o efektywności energetycznej również mamy nałożone pewne cele ilościowe poprzez Unię Europejską. Oczywiście na szczycie Rady Europejskiej w dwa tysiące siódmym roku podjęto taki dokument, który nazywa się Plan Działań integrujących politykę klimatyczną i energetyczną wspólnoty i aby walczyć z globalnym ociepleniem na naszym kontynencie. I te cele to jest trzy razy dwadzieścia plus dziesięć procent. Czyli mamy zmniejszyć o dwadzieścia procent gaz, emisję gazów cieplarnianych do dwa tysiące dwudziestego roku w porównaniu do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Mamy racjonalnie wykorzystywać energię i w konsekwencji ograniczyć jej zużycie do dwudziestu procent również do dwa tysiące dwudziestego roku i mamy zwiększyć udział energii produkowanych z odnawialnych źródeł energii, czyli z różnego rodzaju paneli fotowoltaicznych, elektrowni wiatrowych. Oczywiście firmy produkujące te urządzenia, czyli firmy z Chin, Niemiec i Danii dbają o to, żeby na naszym rynku takie urządzenia się znalazły. I mamy zwiększyć udział tej energii do dwudziestu procent całkowitego zużycia energii średnio w Unii Europejskiej do dwudziestu również procent. I mamy ograniczyć, osiągnąć co najmniej dziesięcioprocentowy udział biopaliw w sprzedaży paliw transportowych. Oczywiście te cele są dla całej Unii Europejskiej. Nasza prezentacja dotyczy odnawialnych źródeł energii, więc na dole pozwoliłem sobie napisać, jaki my mamy jako Polska cel ilościowy. Dla nas na przykład, jeśli chodzi o odnawialne źródła energii, musimy mieć piętnaście procent udziału odnawialnych źródeł energii w całym systemie elektroenergetycznym. Czyli tyle musi powstać odnawialnych źródeł energii, abyśmy mogli zrealizować ten ambitny cel, który został nałożony dla wszystkich krajów Unii Europejskiej. Następnym źródłem są odnawialne źródła energii i tu już poproszę moją koleżankę Monikę, która przedstawi Wam ten blok prezentacji.
Witam Państwa. Ja dosłownie, no ze względu pewnie na tą późną porę, to tylko kilka słów na temat odnawialnych źródeł energii. Tak jak kolega powiedział wcześniej, wszyscy mówią o obowiązku, żeby w Polsce, generalnie skupiamy się na Polsce, było jak najwięcej odnawialnych źródeł energii. No tak, ale to nie, nie wystarczy tak sobie wziąć, postawić wiatrak, no i, i, i wytwarzam energię. Wytwarzanie energii elektrycznej jest nie tylko działalnością gospodarczą, no bo ktoś, kto wytwarza energię elektryczną w odnawialnym źródle energii, prowadzi działalność gospodarczą, bo po prostu na tym zarabia, czyli działalność zarobkową. Oprócz tego, że jest działalność gospodarcza, jest to ściśle, yy, ściśle nadzorowana działalność, działalność koncesjonowana, czyli tak jak na sprzedaż alkoholu trzeba mieć koncesję, tak samo na wytwarzanie energii elektrycznej w odnawialnych źródłach energii też trzeba mieć koncesję. I my właśnie zajmujemy się wydawaniem takich koncesji. Yy, I dlatego chciałabym troszkę przybliżyć tą tematykę, no bo po prostu tym zajmujemy się na co dzień. Jeśli chodzi o definicję odnawialnego źródła energii, to myślę, że każdy z Państwa ją dobrze zna. W ustawie energetycznej y, przytoczone są po prostu źródła tej energii, tak? Czyli no, oczywistości wiatr, woda, y, promieniowanie słoneczne. Dosyć nowym pojęciem i które tak naprawdę no, nie do końca przez przedsiębiorców, którzy nawet wytwarzają, yy, wytwarzają z tego źródła energię odnawialną, jest biomasa i biogaz. One są ściśle definiowane ze względu na to, yy, z czego są różne rodzaje na przykład biomasy, tak? Drzewna, jakieś odpady wysypiskowe, więc to jest coś nowego i z tym mamy najwięcej problemów. Szczególnie, że biomasa, można wytwarzać energię tylko i wyłącznie z biomasy, może on, biomasa też być dodawana do tradycyjnych paliw, tak? Czyli do węgla i wtedy dopiero pojawiają się problemy.
We wrześniu dwa tysiące trzynastego roku oprócz definicji odnawialnego źródła energii w ustawie pojawiła się definicja mikroinstalacji i małej instalacji. Dlaczego? Dlatego, żeby jeszcze bardziej zachęcić, zachęcić do po prostu uruchamiania tych odnawialnych źródeł energii. Mikroinstalacja to małe źródło do czterdziestu kilowatów, jest ono szczególnie wyróżnione. Czyli normalnie, żeby przyłączyć duży, dużą farmę wiatrową, powiedzmy dwumegawatową, przedsiębiorstwo energetyczne musi wydać warunki przyłączenia, musi zostać zawarta umowa o przyłączenie do sieci takiego źródła. Jeśli chodzi o mikroinstalację, to na przykład jeśli ktoś z Państwa w domu planuje sobie na dachu posadowić jakąś, jakieś źródło fotowoltaiczne, to jeśli jego moc mieści się w wydanych warunkach przyłączenia na dom, tak, to wówczas nie trzeba zawierać umowy o przyłączenie do sieci. No i nie przechodzi przez te wszystkie formalności związane po prostu z realizacją tej umowy. Czyli po prostu tutaj ustawodawca, żeby jeszcze bardziej wesprzeć inwestycje w odnawialne źródła energii, no yy, po prostu zastosował taki zapis, ułatwił. Mikroinstalacje to są też źródła, które są rozproszone. No, wiemy o tym, że po pierwsze dostawy energii elektrycznej, generalnie wytwarzanie energii elektrycznej w kraju powinno być jak najbardziej zdywersyfikowane i jak najbardziej rozproszone. Zdywersyfikowane dlatego, żebyśmy się nie uzależniali od jakiegoś konkretnego y, źródła, tak, nośnika tej energii pierwotnej. No w tej chwili jesteśmy definitywnie uzależnieni od węgla. Wszystkie duże elektrownie systemowe działają na węglu. No, niewielki udział węgla brunatnego, no ale jest, ale, ale to wszystko jest naprawdę póki co bardzo dużo. No, gdyby, gdyby coś się stało, gdyby wydobycie węgla, już nie, nie mówię już o jakimś kończeniu się pokładu węgla, ale gdyby chociażby wydobycie okazało się zbyt drogie, no to jesteśmy w niezbyt wesołej sytuacji. Dlatego tutaj ustawodawcy jak najbardziej starają się po prostu no, wspierać, pomagać przedsiębiorcom, żeby inwestowali w te odnawialne źródła energii. Oczywiście odnawialne źródła energii to są źródła drogie, no tak nazwijmy to, drogie w inwestycji i tak naprawdę gdzieś tam też to, że odbiorcy, że wytwórcy inwestują w odnawialne źródła energii, odbija się też tak naprawdę w cenie za energi-, w cenie za energię elektryczną, no, którą odczuje każdy z nas, no bo po prostu płacimy tak naprawdę po części za tą energię odnawialną w naszych rachunkach za energię elektryczną.
I teraz tak, jak już sobie pobudujemy ten wiatrak, no to chcielibyśmy jak najwięcej za to zarabiać, prawda? No po to, po to otwieramy przedsiębiorstwo, żeby jak najwięcej na tym zarabiać. I nie dość, że możemy sprzedać energię elektryczną i energię elektryczną czarną jakby, tak? I uzyskać za to y, po prostu pieniążki. Oprócz tego, y, oprócz tych pieniążków za tą energię elektryczną uzyskujemy pieniążki, możemy uzyskać pieniążki za świadectwo pochodzenia, bowiem za każdą jednostkę wytworzoną w odnawialnym źródle energii przysługuje świadectwo pochodzenia, które jest jednoznaczne z prawami majątkowymi. Obrót prawami majątkowymi odbiera się, odbywa się na towarowej giełdzie energii. Z tego, co tutaj zdążyłam się dowiedzieć, to towarowa giełda energii w Polsce jest naprawdę, naprawdę prężnie działającym, prężnie działającą instytucją, yy, która no, jakby jest jedną z najlepszych w Europie w tym zakresie. Yy, Generalnie, no ale tak, no, mamy cenę, za, mamy, że tak powiem, wytwarzając energię, mamy jakiś dochód, no ale no, możemy sobie te świadectwa mieć, no ale co, co dalej? No otóż, tak jak w przypadku efektywności energetycznej, o czym wspominał kolega, istnieje obowiązek zakupu, uzyskania takich świadectw pochodzenia przez przedsiębiorstwa obrotu, tak? Przedsiębiorstwem obrotu tutaj na terenie Poznania jest Enea S A, to jest sprzedawca z urzędu, tak? I takie przedsiębiorstwa mają obowiązek uzyskiwania świadectw pochodzenia. Jak świadectw pochodzenia nie uzyskają, czyli nie kupią ich od wytwórców, to będą musieli zapłacić opłatę zastępczą, więc albo im się uda kupić trochę taniej na giełdzie te świadectwa pochodzenia, no albo opłata zastępcza i, i dlatego tak po prostu yy, cena energii, cena za każdą wytworzoną, każdy wytworzony megawat to jest około tak, na to się składa cena energii elektrycznej czarnej i zielonej, tak jak myślałam, to jest w sumie około sześćset złotych, około trzysta sześćdziesiąt złotych, mniej więcej to jest stosunek dwieście do stu sześćdziesięciu złotych za energię czarną i za świadectwo pochodzenia. Tych świadectw kolorów mamy yy, dosyć duży wybór kolorów. Zielone świadectwa za odnawialne źródła energii, brązowe yy, za biogaz rolniczy, dla kogeneracji, czyli wytwarzania energii elektrycznej i ciepła jednocześnie mamy żółte certyfikaty, certyfikaty fioletowe i czerwone. Wcześniej kolega wspominał o białych z efektywności energetycznej. Tak wygląda system wsparcia na takim schemacie blokowym, tak? Czyli mamy Towarową Giełdę Energii, Urząd Regulacji Energetyki, wytwórcę, sprzedawcę z urzędu i domy maklerskie, towarowe domy maklerskie.
Tutaj też system wydawania świadectw pochodzenia. Tutaj to, co wspomniałam o, o tym, że jest to duże ułatwienie, tak? Jeśli zdecydujemy się na małe źródło do czterdziestu kilowatów, szczególnie yy, gdzieś w domu, to mamy taką ułatwioną drogę do przyłączenia tego źródła do sieci. Yy, jeszcze chciałam powiedzieć o tym, że oprócz obowiązku, yy, oprócz obowiązku sprzedawców do zakupu świadectw pochodzenia, yy, mamy jeszcze jakby systemem wsparcia odnawialnych źródeł energii jest to, że sprzedawcy mają obowiązek zakupu takiej energii. Nie może być tak, że ktoś wytworzy energię w odnawialnym źródle energii i nikt nie będzie chciał jej od, od, od niego wziąć, w cudzysłowie, tak? Żaden operator, żadna sieć nie będzie chciała jej przyjąć. No tutaj jest obowiązek przede wszystkim zakupu, ale też pierwszeństwo przesyłu, tak? Czyli najpierw przesyłana jest energia, jeśli można ją rozdzielić oczywiście, yy, z odnawialnych źródeł energii, a dopiero potem ta energia czarna. Yy, Tutaj jakieś szczegóły dotyczące zgłoszenia małych i mikroinstalacji, ale to już dla tych, którzy się zdecydują na inwestycje. Powiem tylko, że tych przedsiębiorców, którzy decydują się na, na, na inwestowanie w odnawialne źródła energii, jest sporo. Niemniej jednak obawiam się, że jest to związane z tymi systemami wsparcia. No, tak naprawdę jest tak, że gdyby systemu wsparcia nie było, inwestowanie w odnawialne źródła energii pewnie byłoby nieopłacalne. No póki co te systemy wsparcia funkcjonują i mimo tego, że planowana jest zmiana w tym zakresie, to one nadal, nadal mają się utrzymać. Troszkę w innej formie, niemniej jednak no, ustawodawca, żeby zrealizować postanowienia z Kioto, tak, musi, musi wspierać. Zresztą nie tylko w Polsce to, to wspieranie po prostu wygląda, wygląda właśnie przede wszystkim, jest to wsparcie w formie świadectw, ale też, też w innych krajach też to się tak odbywa po prostu. Mieliśmy nawet taką sytuację, że świadectw na rynku było bardzo dużo i mocno spadła cena tego świadectwa. Niemniej jednak teraz wróciła ona do tego oczekiwanego poziomu i już opłacalnego dla, dla tych inwestorów. Jak widać na przestrzeni ostatnich czterech lat, no, drastycznie rośnie udział, um, udział odnawialnych źródeł energii generalnie um, w instalacjach wytwórczych. dwa tysiące trzynasty rok to już pięć i pół tysiąca megawatów, tak? Czyli dążymy, dążymy, żeby zrealizować te obowiązki wynikające z protokołu. Natomiast ja tylko jeszcze na sam koniec y, wspomnę o, o takim zbiorze praw konsumenta, bo niestety, jak się okazuje, jako konsumenci energii elektrycznej w gospodarstwach domowych jesteśmy no, troszkę nieświadomi swoich praw. Y, I dlatego prezes, znaczy regulator, tak? W każdym kraju regulatorzy, bo w każdym kraju taki, taki regulator istnieje. Regulatorzy zostali zobowiązani do stworzenia takich zbiorów praw konsumenta, które mówią o taryfach, bo każdy z nas gdzieś tam w domu zakwalifikowany z jakiejś taryfy, o, o fakturach, o zasadach płatności, o bonifikatach, bo chociażby za to, że jakieś jednostki energii elektrycznej są niedostarczone, należą się bonifikaty. O tym wszystkim jest w tym zbiorze praw, praw konsumenta napisane. Taki zbiór praw mają obowiązek dostarczyć sprzedawcy do każdego gospodarstwa domowego będącego odbiorcą energii elektrycznej. Taki zbiór praw został opublikowany przez prezesa Zarządu Regulacji Energetyki w biuletynie. Nasz biuletyn ma formę elektroniczną i znajduje się po prostu na naszej stronie internetowej. Także zachęcam do, lekt- do, do lektury, no bo Państwo jako osoby wykształcone, tak, no tym bardziej powinny być zainteresowane swoimi prawami po prostu i, i egzekwowaniem tych praw, tak, od przedsiębiorstw energetycznych, bo jesteśmy z nimi związani umową i jeśli któraś ze stron umowy swoich obowiązków z niej wynikających nie realizuje, no to zobowiązana jest chociażby do wypłacania bonifikat z tego tytułu. Także tutaj tylko nasze adresy e-mail. Ja bardzo dziękuję Państwu za uwagę, szczególnie o tak późnej porze. No i to wszystko. Dziękuję bardzo.